Witajcie, szczęść Boże. Widać za mną okoliczności, w jakich jestem i one może są trochę mniej adekwatne do tego, o czym chcę powiedzieć, kontynuując temat uważności, <clears throat> temat, o którym mówiłem ostatnio, spacerów uważności. Natomiast to jest coś, co też wydaje mi się ważne, zwłaszcza w momentach, w których <clears throat> w takiej klasycznej formie ten spacer trudno zrobić, trudno wyjść może. Jest zupełnie inny aspekt tego, który sam ostatnio jakoś jeszcze bardziej odkryłem, naszych zwykłych, codziennych czynności, które wykonujemy i uważności na to, co robimy w danym momencie, kim też jesteśmy. Jakoś mi się to bardzo otworzyło w momencie, kiedy po prostu sprzątałem pokój i odkurzałem. I nagle włączyło mi się coś takiego, żeby no właśnie, skupić się na tym, co robię. Nagle zacząłem wolniej odkurzać, ruszać odkurzaczem i we mnie powstała taka myśl, albo tak naprawdę taka przestrzeń, że tak jest bardzo dobrze, że nie muszę o niczym myśleć. Nawet nie wiem, czy o czymś specjalnie myślałem wtedy, ale bez wątpienia nie byłem skupiony na tym, co robię i dało mi to jakąś wewnętrzną przestrzeń i rzeczywiście uważność na to, co w danym momencie robiłem. Poczułem jakiś kontakt ze sobą, taki trochę inny niż zwykle. On nie zdarza się zawsze, więc jakby zachęcam do tego, że to ćwiczenie uważności dotyczy też właśnie takich codziennych czynności, że ja mogę coś robić wolniej, że ja mogę coś robić spokojniej, nie spiesząc się i nie myśląc o tym, co mam jeszcze do zrobienia w następnej kolejności, albo to, co chcę przemyśleć, zostawić przemyślenia. Po prostu jestem w tym, co teraz robię. Czy sprzątam, czy pracuję, czy się modlę, czy rozmawiam z kimś, to jestem przy tej osobie. Robię to, co w danym momencie aktualnie robię i jestem przy tym całą moją świadomością i uważnością. To taka jedna rzecz. Druga rzecz, trochę podobna do tego, o czym mówiłem ostatnio, że tą uważność można jakby ćwiczyć, siedząc sobie gdzieś na łonie przyrody i wpatrując się w nią i będąc przy tym. To samo można zrobić w domu. Czasem mi się zdarza, że patrzę po prostu na kwiatki, które mam w pokoju i wpatruję się w nie, jestem przy tym, co jest. Czasami nawet odsłaniam sobie okno i patrzę na to, co jest za oknem. Oczywiście jak ma się jakiś betonowy obraz bloku, który jest naprzeciwko, to jest to mało atrakcyjny widok, ale czasami mamy takie możliwości, że widzimy jakiś las, widzimy jakąś przyrodę za oknem. Wtedy możemy spokojnie sobie na to patrzeć, być przy sobie I ćwiczyć uważność, to znaczy spotykać się z samym sobą, spotykać się z Panem Bogiem, spotykać się z tym wszystkim, co we mnie jest, bez przemyśleń, bez dywagacji, bez rozkminiania tego, bez jakiegoś, no właśnie, uruchamiania intelektu, bez szukania czegoś, nazywania, po prostu być, po prostu być. Uważność w naszej codzienności to jest, dla mnie osobiście, to jest miejsce spotkania Pana Boga, miejsce spotkania samego siebie. I tu się dzieje wiele rzeczy, które czasem próbujemy obrobić intelektualnie, próbujemy rozwiązać intelektualnie. I się okazuje, że dłuższy czas to robimy i nic się nie udaje, do niczego nie dochodzimy, bo być może nie jest to ten poziom, być może to jest poziom zejścia głębiej i spotkania się z tym, co jest, i że stamtąd przychodzi światło na nasze różne trudności, problemy, które będą, są i będą w naszej rzeczywistości. Więc zachęcam do takiej uważności w naszej codzienności, w tym, co robimy, w tych przestrzeniach, w których jesteśmy, spotykania się z Bogiem i samym sobą w uważności, czyli w tym, co jest ważne w danym momencie. Życzę wszystkim pięknego dnia. Zostańcie z Bogiem.